Kochani, byłem w tym roku na urlopie trochę w górach i teraz jako mężczyzna chciałbym Państwu powiedzieć, że zdobyłem Gerlach, może jeszcze nocą, bez butli tlenowej. Ale ja nie zdobyłem Gerlacha, tylko wjechałem wyciągiem na Wielką Krokiew za 4 złote. Żeby zobaczyć to miejsce, skąd skacze Małysz. Tam zrobili taras widokowy od roku. No sympatyczne miejsce. Proszę Państwa, więc usiadłem sobie na tarasie widokowym z kawą w ręku i ludzie wjeżdżają tą kolejką, tym wyciągiem, patrzą na tą wielką krokiew od góry i kobiety mówią: Jezu, za nic bym nie skoczyła. Tylko początek jest. Mówią niektóre, za nic bym nie skoczyła, za żadne skarby świata bym nie skoczyła, za Chiny bym nie skoczyła. Faceci wtedy patrzą na żonę z takim spolitowaniem, jak oni by skoczyli, ale my byśmy też nie skoczyli. Wygląda to rzeczywiście przerażająco, ale Państwo wiecie, jak jest skonstruowana ta skocznia. Jest rozbieg pierw i są dwa rowki na narty. I narciarz, chcąc skoczyć, musi włożyć narty w te rowki. Teraz latem one są metalowe, zimą to tam będzie jakoś śnieg, ale są wyraźne rowki. Musi się skulić cały i w tych rowkach, pod te rowki go prowadzą, dojeżdża do progu i skacze. Otóż to jest symbol, proszę Państwa, chrześcijaństwa. Przykazania to są takie rowki. Rozpęd. Jeśli w ogóle chcesz żyć, musisz się rozpędzić. Zgodnie z przykazaniami. Nie kradnij, nie cudzołóż, czci ojca i matkę, dzień święty, abyś święcił. Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Ale to nie jest skok jeszcze. Gdyby jakiś narciarz pojechał sobie po rowkach, dojechał do progu i się zatrzymał i wrócił, to byśmy powiedzieli, no dziadostwo, nie narciarz. Proszę Państwa, leci, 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 dobiega do progu i nagle się prostuje jak strzała, wszystkie mięśnie wyciąga i leci. Już go rowki nie prowadzą. I w tym locie może nastąpić katastrofa. Państwo widzieliście nieraz, jak się tam wiatr uderzył, zachwiał się skoczek i strasznie było. Jeszcze różnica między Królestwem Bożym jest taka, że ci narciarze to lądują na śniegu, jak już po skoku, natomiast nas to łapie Pan Jezus i aniołowie. Tak stoją na dole tej skoczni, my takich w ich ramiona skaczemy. Ale co chcę powiedzieć? Proszę Państwa, chrześcijaństwo to jest skok ze skoczni i to mamuciej. Zostaw wszystko, co masz i chodź za mną. Panie Jezu, błagam, chociaż laseczkę mi zostaw, żebym się czymś podpierał. Chociaż jakąś asekurację, mapę, błagam Cię. Jakiś GPS, telefon komórkowy, żebym zadzwonił do TOPR-u, gdy się coś stanie. Nie, skacz w ciemno. Zostaw wszystko, co masz i pójdź za mną. A on tylko myślał, że to będzie przedłużenie tych rowków, to poczucie bezpieczeństwa, że coś mnie poprowadzi w moim życiu duchowym. Jezus mówi, zaryzykuj.